Współpraca z klientami, którzy mają jasno określone cele i oczekiwania, zawsze jest ekscytującym wyzwaniem dla każdej agencji marketingowej. Ostatnio mieliśmy przyjemność współpracować z jednym z największych serwisów pożyczkowych w Polsce, który zdecydował się zainwestować w nasze usługi marketingowe w celu zwiększenia ilości udzielanych pożyczek gotówkowych dla klientów indywidualnych. Wraz z naszym klientem postanowiliśmy zmierzyć się z ambitnym wyzwaniem zwiększenia ilości udzielanych pożyczek gotówkowych w stosunkowo krótkim czasie. Był to dla nas nie tylko kolejny projekt, ale także możliwość udowodnienia skuteczności naszych strategii marketingowych na rynku finansowym. Jak zrealizowaliśmy to zadanie i osiągnęliśmy sukces? Zapraszamy do zapoznania się z naszym case study, w którym szczegółowo opisujemy nasze działania i osiągnięte rezultaty. Cel klienta. Nasz klient, lider w branży pożyczek gotówkowych, postawił sobie ambitny cel, chciał zwiększyć ilość udzielanych pożyczek w ciągu jednego miesiąca. Oczekiwał, że nasza agencja marketingowa przyczyni się do osiągnięcia tego celu poprzez stworzenie skutecznej strategii, która zwróci uwagę potencjalnych klientów i skłoni ich do skorzystania z oferty pożyczkowej naszego klienta. Wiedział, że rynek pożyczek jest konkurencyjny, dlatego potrzebował innowacyjnych rozwiązań i kreatywnych podejść, które pozwolą wyróżnić się na tle konkurencji. Dlatego zdecydował się skorzystać z naszych usług, znając naszą reputację jako agencji specjalizującej się w efektywnych strategiach marketingowych. Identyfikacja idealnego klienta. Na początku współpracy przeprowadziliśmy szczegółową analizę danych, aby zidentyfikować grupę potencjalnych klientów, którzy najbardziej odpowiedzieliby na ofertę naszego klienta. Wykorzystując naszą bazę danych oraz analizę zachowań online, udało nam się precyzyjnie określić, że istnieje spora grupa osób zainteresowanych pożyczkami gotówkowymi, które wcześniej wyraziły takie zainteresowanie poprzez wypełnienie formularzy online. Poprzez dogłębną analizę danych demograficznych, takich jak wiek, lokalizacja geograficzna czy status ekonomiczny, udało nam się określić profil naszego idealnego klienta. Wykryliśmy, że nasza oferta najbardziej przemawiała do osób w wieku od 25 do 45 lat, mieszkających w większych miastach, które często szukają szybkich i wygodnych rozwiązań finansowych. Dodatkowo, korzystając z zaawansowanych narzędzi analitycznych, przeanalizowaliśmy zachowania online naszych potencjalnych klientów, takie jak wyszukiwane frazy, odwiedzane strony internetowe czy aktywność na mediach społecznościowych. Dzięki temu uzyskaliśmy cenne informacje na temat ich preferencji i potrzeb, co pozwoliło nam dostosować naszą strategię marketingową do ich oczekiwań. Kolejnym krokiem było weryfikacja, czy grupa ta faktycznie wyraziła zainteresowanie pożyczkami gotówkowymi, co potwierdziliśmy poprzez analizę wypełnionych formularzy online oraz historii ich działań na stronie naszego klienta.
Dzięki temu mieliśmy pewność, że nasze działania marketingowe będą kierowane do osób rzeczywiście zainteresowanych ofertą pożyczkową, co zwiększyło skuteczność naszej kampanii. Strategia marketingowa. Opierając się na zebranych danych, opracowaliśmy spersonalizowaną strategię marketingową, której celem było dotarcie do potencjalnych klientów w skuteczny i efektywny sposób. Zdecydowaliśmy się wykorzystać kombinację e-mail marketingu, SMS marketingu oraz reklamy display. E-mail marketing i SMS marketing. Skonstruowaliśmy przemyślane kampanie e-mailowe oraz SMS-owe, które zostały wysłane do osób zainteresowanych pożyczkami gotówkowymi, bazując na ich wcześniejszych aktywnościach online. Wykorzystując zaawansowane narzędzia analityczne, personalizowaliśmy treści i oferty w sposób odpowiadający indywidualnym potrzebom i preferencjom odbiorców. Dzięki spersonalizowanym treściom oraz odpowiednio zaplanowanym terminom wysyłek, udało nam się zwrócić uwagę odbiorców i skłonić ich do skorzystania z atrakcyjnej oferty naszego klienta. Regularne monitorowanie wyników oraz dostosowywanie kampanii do reakcji odbiorców pozwoliło nam zmaksymalizować skuteczność naszych działań. Reklama display. Dodatkowo umieściliśmy reklamę naszego klienta jako numer 1 w naszym rankingu pożyczek finansowych na jednym z naszych displayów. Wykorzystując strategię remarketingu, nasza reklama była widoczna dla szerokiego grona potencjalnych klientów, którzy wcześniej wykazywali zainteresowanie tematyką pożyczek finansowych. Dzięki temu zwiększyliśmy świadomość marki oraz skutecznie zachęciliśmy użytkowników do kliknięcia i przejścia do strony naszego klienta, gdzie mogli zapoznać się z jego ofertą oraz skorzystać z pożyczki. Stałe monitorowanie efektywności kampanii pozwoliło nam na bieżąco optymalizować nasze działania, zapewniając maksymalny zwrot z inwestycji naszego klienta. Sukces i kontynuacja współpracy. Dzięki skoordynowanym działaniom w ramach naszej strategii marketingowej udało nam się zrealizować ambitny cel naszego klienta, zwiększyć ilość udzielanych pożyczek gotówkowych w ciągu jednego miesiąca. Zdobyliśmy zaufanie klienta, dostarczając mu nie tylko liczby, ale także konkretne rezultaty, które przyniosły wymierne korzyści dla jego biznesu. Widząc pozytywne skutki naszych działań, zadowolenie klienta było dla nas największą nagrodą, potwierdzającą skuteczność naszej strategii oraz profesjonalizm naszego zespołu. Kontynuacja współpracy to dla nas nie tylko ciąg dalszy dotychczasowych działań, ale również szansa na dalszy rozwój i realizację kolejnych celów marketingowych. Jesteśmy gotowi pogłębiać nasze zaangażowanie i wspólnie rozwijać strategie, które przyniosą jeszcze większy sukces naszemu klientowi. Nasze doświadczenie oraz zdobyta wiedza pozwolą nam skutecznie reagować na zmieniające się warunki rynkowe oraz potrzeby naszego klienta, zapewniając mu stały wzrost i przewagę konkurencyjną. W przypadku, gdybyście Państwo również potrzebowali skutecznej strategii marketingowej, która pomoże osiągnąć Wasze cele biznesowe, zapraszamy do kontaktu z naszą agencją. Gotowi jesteśmy podjąć wyzwanie i stworzyć dla Was spersonalizowane rozwiązania, które przyniosą realne rezultaty.
Nasza determinacja oraz zaangażowanie w każdy projekt gwarantują sukces i satysfakcję dla naszych klientów.